Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Pucowi, Tomkowi K, Tajemniczemu Panu X i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj będzie film o kontynuacjach książkowych serii, na które czekam. I to z niecierpliwością. Um, w większości to są książki, które jeszcze nie zostały napisane uh, i niektóre nie są pewne. Znaczy nie jest pewne, że one powstaną, natomiast starałem się jednak unikać tych, no tych już kontynuacji, które w chwili obecnej są bardziej memem niż czymkolwiek innym, więc nie będzie Pieśni Lodu i Ognia, nie będzie Kronik Królobójcy Rothfussa, nie będzie mimo wszystko Niecnych Dżentelmenów Scotta Lyncha. Wydaje mi się, że będzie niedługo pogadanka o tym, czy autorzy są czytelnikom winni książki, bo to jest dość ciekawy temat i tam sobie to poruszymy. Um, no to co? Lecimy. I zacząć trzeba od y, oczywistego tematu, czyli od pierwszego prawa, na które ja, na kolejne książki, z którego to ja bardzo czekam. Sytuacja z pierwszym prawem specyficzna jest dość. Pewnie większość z Was wie, że to jest moja ulubiona, jedna z trzech ulubionych serii fantasy. Abercrombie napisał już w tym świecie dziesięć książek. Napisał trylogię, potem trzy standalone, potem zbiór opowiadań, no i kolejną trylogię i teoretycznie, gdyby chciał, to pewnie ta trylogia mogłaby być zamknięta, znaczy to całe uniwersum, bo jakby nie było, pewna historia jest zakończona. Natomiast jeżeli ktoś skończył um, ostatni jak na razie wydany tom, czyli Mądrość Tłumu, no to wie, że tam zakończenie jest dość mocno otwarte, znaczy sugerujące, że to nie jest koniec. E, o ile pierwsza trylogia miała takie zakończenie, które było, no, no nie chcę mówić definitywne, ale takie, że gdyby Abercrombie nie chciał, to nie musiałby nic dalej pisać i pewnie nikt, jeżeli chodzi o samą historię, nie czułby się bardzo poszkodowany. Um, no i oczywiście teraz Abercrombie pisze, już napisał w zasadzie, e, książkę The Devils. Ona się w Polsce ukaże w czerwcu i to jest prawdopodobnie najbardziej wyczekiwana przeze mnie książkowa premiera tego roku i to jest pierwszy tom trylogii, więc przez kolejne kilka lat przynajmniej um, nic z pierwszego prawa nie dostaniemy. Aczkolwiek parę tygodni temu pojawił się wywiad z Abercrombiem na kanale Collectible Book Vault e, i tam ostatni temat tej długiej, półtora godzinnej rozmowy to była właśnie przyszłość pierwszego prawa jako uniwersum. Ja wam tutaj streszczę, co Abercrombie powiedział. Jeżeli ktoś chce posłuchać całego wywiadu, to polecam, bo jest dobrze się Abercrombiego słucha po prostu.
On tam powiedział coś takiego, że powtórzył trochę moje słowa, że jeżeli ktoś, znaczy no ja bardziej powtarzam jego, że jeżeli ktoś skończył drugą trylogię, to zdaje sobie sprawę, że to zakończenie jest dużo bardziej otwarte um, niż w pierwszej trylogii i zawsze uniwersum pierwszego prawa to jest takie jego docelowe uniwersum, do którego on chce wrócić, ma to w głowie. Czy tak będzie? Mówi, że nie wie, aczkolwiek to jest Abercrombie. Natomiast na końcu podzielił się tym, że ma już w głowie plan na kolejny standalone, bo jego kolejnym krokiem w tym uniwersum były pewnie trzy kolejne standalone i trzecia trylogia. I podzielił się w głowie, podzielił się, podzielił się z nami planem na kolejny standalone. I on powiedział, że to miałaby być książka, przynajmniej w tej takiej wstępnej fazie, w ten wstępny plan, to miałaby być książka o um, takiej trochę kolonii górniczej. To znaczy o bandytach, kryminalistach zesłanych z Unii e, do Nowego Świata gdzieś tam. Co brzmi bardzo dobrze, nie ukrywam, że ja najbardziej chciałem dostać książkę piracką od Abercrombiego, ale to jest to, co nam powiedział. Powiedział też, że no, podobnie jak w mm, drugiej trylogii, magia miałaby być bardziej istotna, miałaby być, miałaby mieć większy wpływ na świat przedstawiony. Więc to jest to, co Abercrombie powiedział. Myślę, że w perspektywie kilku następnych lat, powiedziałbym, że nie wiem, z siedmiu, co brzmi strasznie, coś dostaniemy. Myślę, że faktycznie kiedy Abercrombie The Devil skończy, to do pierwszego prawa powrócimy. Czekam również, nie jakoś bardzo intensywnie, ale jednak, na trzeci tom e, trylogii V E. Schwab, e, który się rozpoczynał książką Vicious, potem było Vengeful, no i trzeci tom, który jest tworzony obecnie. Wydaje mi się, że parę tygodni temu, może już paręnaście, ale chyba parę. E, Victoria Schwab wrzuciła na swojego Instagrama taką relację, że zaczyna pisać e, tom trzeci, czyli Victorious. Jak mówię, nie mogę powiedzieć, żebym był jakiś bardzo podekscytowany. Jestem bardzo ciekawy, bo pierwszy tom uważam był dobrą książką. Uważam, że to była dobra rozrywka. Drugi tom uważam był bardzo słabą książką, więc jestem ciekaw, jak to wyjdzie z tomem trzecim. Tym bardziej jestem tego ciekaw, że patrząc, no oczywiście moim zdaniem, autorka ma pewnie swoje plany w głowie, ale patrząc na tom drugi, nie za bardzo widzę pole na kontynuację. Znaczy ja nie wiem, co tam autorka chciałaby więcej opowiedzieć, ale coś ewidentnie chce, skoro jest to tworzone. To jest chyba, to będzie chyba kolejna książka, jaka się ukaże. Um, e, po książce, która ma mieć premierę w tym roku. E, I ta książka, która ma mieć premierę jeszcze w tym roku, nosi tytuł Bury Our Bones in the Midnight Soil. Um, bardzo ładny tytuł. Natomiast faktycznie Victorious w miarę mnie ciekawi. I również ciekawi mnie, bardziej niż Victorious, um, potencjalny trzeci tom Szóstki Wron. Znaczy tutaj też mam pewne obawy. Uważam, że pewnie większość z was wie, że pierwszy tom tej dylogii, czyli właśnie Szóstka Wron, to była książka taka sobie, bardzo taka sobie. Natomiast Królestwo Kanciarzy podobało mi się bardzo. Uważam, że to jest naprawdę porządne, rozrywkowe heist, młodzieżowe, powiedzmy, fantasy i bawiłem się super. Chciałem, chciałbym, żeby pierwszy tom był taki jak drugi. Um, I ponownie to jest taka kontynuacja, której raczej nie potrzebuję, to znaczy wydaje mi się, że, że historia jest w miarę ładnie zamknięta. Natomiast jeżeli ten trzeci tom by wyszedł, to bym się zainteresował na pewno i myślę, że on wyjdzie prędzej czy później. Obecnie autorka pracuje um, nad kilkoma rzeczami, zresztą podzieliła się ponownie z tym, e, tym na swoim Instagramie e, i napisała, że pracuje nad po pierwsze jakąś horrorową nowelką, która ma być częścią większego projektu, um, jakąś książką obrazkową, komiks, który ma nosić tytuł The Bride, trzeci tom Nine, Ninth House e, i coś, co się nazywa Widow's Walk. Czy to jest jakiś kryptonim trzeciego tomu Wron, czy to jest coś innego? Nie wiadomo. Natomiast prawdopodobnie, jeżeli dostaniemy trzeci tom Wron, no to nie w najbliższym czasie. No i też zakładam, że on jednak byłby powiązany z tymi kolejnymi dwiema książkami, tą dylogią, która nastąpiła po niej. Nie za bardzo chce mi się czytać, bo pewnie musiałbym wtedy czytać jeszcze Grisha do końca, ale jeżeli byłaby możliwość samej trójki Wron, samego trzeciego tomu Wron, um, zgłębienia bez konieczności czytania kolejnych książek, to bym spróbował jak najbardziej. Drugi tom tej dylogii dał mi na tyle dużo radości, że jestem gotowy <laughs> spróbować czegoś jeszcze. Dalej, e, drugi tom przygód Aminy Al-Sirafi. Tom pierwszy to była naprawdę przyjemna książka. Nie była wybitna, miała swoje problemy, ale na pewno była taką dużo bardziej czystą, przyjemną rozrywką niż Daevabad, który był moim zdaniem lepszą serią, ale nie dawał tej takiej czystej, przygodowej frajdy. Amina w dużym stopniu mi to dała. Ponoć data premiery tomu drugiego to jest wrzesień tego roku, za granicą oczywiście. E, także trzymam kciuki, bo pierwszy tom był naprawdę lekki i przyjemny. I było o piratach. Mimo tego, że to byli tacy mili piraci, powiedzmy, może nawet za mili, to bawiłem się dobrze. Skupmy się teraz na polskim podwórku, bo tutaj też jest na co czekać. E, oczywiście bardzo mocno czekam na ostatni tom Księgi Całości. Już niestety nie będzie on kończony przez Feliksa Kresa, ponieważ Feliks Kres nie żyje, zmarł w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, no i kończenia serii podjął się Arkady Saulski. Ciężkie zadanie, bardzo ciężkie. Wydaje mi się, że to jest tak specyficzna seria, że nie ma... Znaczy ja bym, nie chcę się wypowiadać, natomiast będąc na miejscu Arkadego Saulskiego nie próbowałbym kopiować stylu Kresa, tylko po prostu spróbować spiąć wątki i zrobić to mimo wszystko jak najbardziej po swojemu, żeby to jakoś się wewnętrznie zgrywało. Ciężkie zadanie, definitywnie. Z tego co kojarzę, ani Arkady Saulski, ani Fabryka Słów nie chcą do końca podawać daty, kiedy to powstanie. Stawiałbym, że być może to będzie ten rok, ale na pewno, znaczy na pewno, myślę, że jakaś końcówka albo dwudziesty szósty. Wydaje mi się, że nie ma co się śpieszyć. Też patrząc na to, jak skończył się tom pierwszy, pierwsza część ostatniego tomu, czyli Szerń i Szerer Zima przed burzą, to ja nie wiem, czy to uda się zamknąć w jednym tomie. Jeżeli tak, i to będzie się trzymało kupy, to szacun jak najbardziej. Natomiast y, dla porównania, oczywiście taką sytuacją, która w pewien sposób była analogiczna do tego, co mamy obecnie z Księgą Całości, była sytuacja z Kołem Czasu. Robert Jordan zmarł um, po skończeniu Gilotyny Marzeń, on tam był poważnie chory na serce. Um, I zmarł w momencie, kiedy seria już miała zmierzać ku końcowi. To znaczy oczywiście to, że kolejny tom, w trakcie którego tworzenia był Jordan, miał być ostatni, pewnie jednak było wynikiem w dużym stopniu tego, że no, on był świadomy swojego stanu zdrowotnego i chciał to po prostu jak najszybciej skończyć. Natomiast jest takie bardzo sławne zdanie Roberta Jordana, które mówi o tym, że on chciał, żeby ten ostatni tom był tak duży, żeby czytelnik, kupując tę książkę w księgarni, musiał się z nią wytoczyć wózkiem, znaczy musiałby ją, musiałby ją wy, wywieźć na wózku. Tak miała być potężna, gruba i ciężka. Taki był jego plan. A umówmy się, to nie jest tak, że pozostałe tomy są jakieś bardzo cienkie. Um, a koniec końców Sanderson napisał trzy książki, więc nie zdziwiłbym się, gdyby tutaj okazało się, na przykład dwie książki z tego wyjdą. Tym bardziej znając tę manierę Fabryki Słów do dzielenia książek na dwa tomy, nawet jeżeli nie jest to konieczne. Natomiast oczywiście trzymam kciuki, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i jest jeszcze Mekhan oczywiście. Opowieści z mekhańskiego pogranicza minęło już naprawdę wiele lat od, um, od kiedy został wydany tom piąty, e, którym było Każde martwe marzenie, bo to był dwa tysiące osiemnasty, ponad sześć lat temu. I oczywiście ta przerwa wynikała z problemów zdrowotnych Roberta Wegnera. No i jakby oczywiście tutaj nie ma co tego krytykować. No, chłop miał chyba jakieś problemy z plecami, z tego co kojarzę, i cały czas go bolało. Jeżeli się pomyliłem, to przepraszam, ale to jest poważna rzecz. I zdrowie powinno być priorytetem, jak najbardziej. Natomiast to, co mnie bardziej martwi, to są te takie... Może to jest moja percepcja, na pewno, <laughs> ale to są takie jakieś nieśmiałe podchody, mam wrażenie, Powergraphu, to znaczy jakiś taki brak konkretów, ciągłe mówienie, mam wrażenie, że od dwóch lat to trwa, albo od ponad roku przynajmniej. Takie mówienie, no już niedługo coś powiemy, już niedługo będzie zapowiedź. Kojarzy mi się, że przed Pyrkonem um, były jakieś takie sugestie, bo tam Robert Wegner wziął w nim udział, że no Robert Wegner na Pyrkonie coś tam powie i chyba ciągle nic nie wiadomo, ciągle nie wiadomo, kiedy to ma wyjść. Miała się ukazać ta książka w zeszłym roku, nie ukazała się, mam nadzieję, że to będzie ten rok. Um, bo jeżeli nie, no, no smutne byłoby wrzucanie Roberta Wegnera do tego samego worka właśnie, gdzie jest Martin czy Rothfuss. Tym bardziej, że no umówmy się, to jest tak, że Martin i Rothfuss jednak są już na ukończeniu tych serii. Rothfussowi teoretycznie został jeden tom, Martinowi zostały dwa. A ja bym się nie zdziwił, gdyby, gdybyśmy mówiąc o Mekhanie musieli powiedzieć, że jesteśmy gdzieś w połowie tej serii. Ja nie uważam, żebyśmy byli blisko finału. Ja uważam, że z cztery pięć tomów spokojnie tutaj jeszcze będzie. Ja czytając tom piąty miałem takie wrażenie, że jesteśmy na półmetku dopiero co. Myślę, że przynajmniej trzy cztery książki jeszcze przed nami. Zdrowia dla pana Wegnera i miejmy nadzieję, że jakichś konkretów, że jakieś konkrety w tym roku dostaniemy, najlepiej po prostu książka, a nie jakieś konkrety.
Jest też książka Pieśń Pustyni i to jest tom, który ja skończyłem. Książka pana Grzegorza Wielgusa. Um, ja uważam, że to jest bardzo, bardzo porządne fantasy. To nie jest wybitne fantasy, ale to jest na wielu płaszczyznach po prostu dobre albo dobre z plusem fantasy. Brak jakichś takich większych wad. Porządnie, bardzo porządnie napisana książka, ciekawa, dająca frajdę. Była naprawdę dobra. I też myślę, że mogę wam polecić kupno jej, bo z tego co widzę, ona jest jakaś bardzo tania, tam dwadzieścia trzy złote kosztuje. A uważam, że w dzisiejszych czasach, co trochę jest smutne, to, jest, to są śmieszne pieniądze na naprawdę porządną rozrywkę. Um, seria nazywa się Ostrze Erkal, mamy też drugi tom, czyli Pieśń Zemsty. Ja mówiłem, chyba, chyba to mówiłem, że sięgnę po ten drugi tom w momencie, kiedy już trzeci będzie zapowiedziany. Drugi tom ukazał się w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego i to było mniej więcej czternaście miesięcy po premierze pierwszego tomu, więc nie zdziwiłbym się, gdyby trzeci tom wyszedł w tym roku i to była jakaś, nie wiem, jesień może. Raczej wydaje mi się, że wydawanie książek w lecie trochę się mija z celem. Natomiast tak jak mówię, czekam, bo uważam, że ten pierwszy tom to była naprawdę ze wszechmiar porządna książka. No i kolejna książka polska, która myślę ukaże się w tym roku, to jest trzeci tom Ugly Radka Raka. Seria, którą ja uwielbiam, bardzo mi się podoba, bardzo lubię klimat, bardzo lubię bohaterów. Ta seria podoba mi się bardziej niż Mroczne Materie. Wiem, że pojawiały się takie komentarze, że no ta seria jest o niczym, Mroczne Materie są o czymś. Nie powiedziałbym, że jest o niczym, no ale nawet jeżeli ktoś tak twierdzi, to co ja zrobię? No bardziej lubię tę serię, po prostu. Bardziej mi się podoba styl Radka Raka, daje mi po prostu więcej frajdy bycie w tym świecie. Um, to oczywiście jest trylogia, tom trzeci nam to wszystko zepnie. I trochę czytając to ma się takie wrażenie, że to faktycznie jest jedna wielka książka, niczym właśnie Władca Pierścieni podzielona na trzy tomy. Pierwszy tom Ugly ukazał się w maju dwudziestego drugiego, drugi mniej więcej półtora roku później to był, um, to był październik dwudziestego trzeciego, więc idąc, e, sugerując się tą częstotliwością, co oczywiście może być zgubne, no wychodziłoby, że tom trzeci miałby się ukazać na wiosnę tego roku, gdzieś tak może kwiecień, maj. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Natomiast no myślę, że to jest ten rok. Tak mi się wydaje. Też wydaje mi się, że Powergraph nie zapowiada swoich książek z jakimś takim ogromnym wyprzedzeniem, dlatego nie zdziwię się, jeżeli o tej książce usłyszymy dopiero jakiś miesiąc przed premierą. Natomiast czekam bardzo. Radek Rak jest jednym z moich ulubionych polskich pisarzy. Oby zamknięcie tej trylogii było tak dobre jak dwa poprzednie tomy. Czekam również na kolejny tom serii o Kociołku. Ponownie mam zaległości. Dwa tomy jeszcze przede mną. Kojarzy mi się, że ktoś z was napisał w jakimś komentarzu, że Marcin Mortka dawał znać, że tom siódmy następny to może będzie ostatni, ale z drugiej strony, oczywiście moja luźna predykcja, nie zdziwiłbym się, gdyby po skończeniu tej głównej linii fabularnej Marcin Mortka skupił się na robieniu jakichś, wiecie, podcykli typu jakieś opowiadanka, jakieś poboczne historie. Myślę, że to jest taki cykl, którego Mortka się może uczepić na bardzo długo i jakoś nie widzę w tym problemu. Wydaje mi się, że taka luźna konwencja pasuje do tej historii. Ja się na serię o Kociołku bawię bardzo dobrze, dlatego na kolejne tomy e, jak najbardziej czekam.
Następnie mamy Drumindor i to jest książka, która już się ukazała za granicą i w Polsce ponoć ma się ukazać względnie niedługo. Wiadomo, jak to jest z wydawnictwem M A G, oni tam <laughs> lubią sobie pozmieniać pewne rzeczy, poprzekładać, rozumiecie. Natomiast no, z mojej perspektywy dzisiaj dodali post na Facebooku i tam, jeżeli chodzi o Drumindor, to informacje są następujące. Pozwolicie, że sobie to znajdę. Jest w ogóle cała zakładka Michael J. Sullivan. Nasze plany dotyczące Sullivana od poprzedniej aktualizacji trochę się zmieniły. Drumindor ukaże się tuż po wakacjach, poza tym bierzemy się za nowe wydanie Odkryć, które powinno trafić do księgarni w okresie przedświątecznym. Um, bo jeżeli ktoś w ogóle nie wie, Drumindor jest piątym tomem Kronik Rairi. To, o czym Mag pisze, to są Odkrycia Rairi, czyli ta pierwsza seria, jest recenzja na kanale, to jest kapitalne, przygodowe fantasy, bardzo lekkie, polecam serdecznie. Natomiast sam Drumindor to jest historia, gdzie nasi bohaterowie trafią do tytułowej twierdzy, tytułowej lokacji e, zamieszkanej przez krasnoludy. Jeżeli się nie mylę, to ona się pojawiała w czwartym tomie Odkryć. Czekam bardzo, bo jeżeli chodzi o przygodowe fantasy, to Rairia jest absolutnie moim topem. Oby Mag e, nie zmienił zdania, jak to często ma w zwyczaju. Są też dwie serie science fiction, które mają się skończyć tomem siódmym. Pierwsza z nich to jest Czerwony Świt. W Polsce mamy cztery tomy i ja skończyłem trzy. Zresztą jeżeli chodzi o tę serię, to Mag też tutaj o Pierce'ie Brownie napisał w tym poście, ponownie może to po prostu przeczytam. Dark Age, czyli tom piąty, ukaże się pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To planowana przerwa, która miała nastąpić po trzecim tomie. Rzutem na taśmę udało się wydać jeszcze czwarty. Tłumacze pracują obecnie nad innymi projektami dla nas, więc tutaj zakładam, że raczej tego nie przyspieszą. Piąty tom to jest Dark Age, szósty to jest Lightbringer i siódmy, który jeszcze ma zostać napisany, ostatni, to będzie Red God. Natomiast tutaj też pogrzebałem ee, i trafiłem na rozmowę z Pierce'em Brownem. Jeżeli chodzi o Red God, to ponownie nie chciał się za bardzo określać, natomiast powiedział, że jeżeli nie napotka jakichś przeszkód, no nie wiem, jakoś życie go nie przygniecie, to spodziewa się, że Red God, ostatni tom, ukaże się w okresie wakacyjnym roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Także jesteśmy mniej więcej półtora roku od premiery ostatniego tomu i kurczę, powiem szczerze, że wtedy to wydawanie tych tomów przez Maga miałoby sens, no bo piąty tom dostaniemy pod koniec tego roku, szósty pewnie jakoś, nie wiem, pierwszy kwartał następnego roku, może ewentualnie drugi, no i pewnie parę miesięcy po premierze zagranicznej Red God dostaniemy ten tom w Polsce. Także wydaje się to mieć sporo sensu.
But I think, unless I encounter some new hiccups and stuff, it'll be out next year, um, most likely in the summertime. But we'll have Have to see.
Kolejna epicka <laughs> seria science fiction, e, która ma zakończyć się tomem siódmym, to jest oczywiście Pożeracz Słońc. Ja jestem po tomie trzecim, który czytałem po angielsku, zajęło mi to chyba ponad rok i to była ciężka przeprawa. Dlatego jakoś tak bardzo nie śpieszę się z tym tomem siódmym, w tym znaczeniu, że to nie jest książka, którą chciałbym dostać już teraz, bo pewnie tom czwarty też będę po angielsku czytał. Uważam, że to jest jedna z najlepszych serii książkowych obecnie tworzonych. Tom trzeci jest absolutnym mistrzostwem świata, tom drugi, pierwszy też były świetne. Mój klasyczny apel, bardzo proszę, niech ktoś wznowi tę cholerną serię w Polsce, bo, bo mnie szczeli coś. Tom siódmy e, ma się ukazać ponoć, tak, tak mówił autor, um, na takie informacje natrafiłem, e, w listopadzie tego roku, aczkolwiek nie wiem, czy to się nie zmieniło, nie wiem, czy autor jednak się nie wycofał z tych zapowiedzi. I to jest teoretycznie ostatni tom tej serii, natomiast to jest ostatni tom głównej serii. Christopher Ruocchio już pod pewnymi kątami rozbudowuje to uniwersum, pojawiło się kilka opowiadań i ponoć jakieś inne projekty w tym świecie też mają być tworzone, natomiast główna historia kończy się tomem siódmym. Miejmy nadzieję, że jakieś polskie wydawnictwo pójdzie po rozum do głowy do tego czasu i zacznie tę serię wydawać w Polsce, no bo zakładam, znaczy pewnie ciągle Rebis ma te prawa, ale zakładam, że no, pozyskanie tych praw nie będzie się robiło tańsze, kiedy popularność tych książek będzie szła w górę, a ona konsekwentnie od paru, parunastu miesięcy może nawet idzie w górę za granicą. Dalej mamy Wampirze Cesarstwo tom trzeci. Czekam, mimo że tom drugi podobał mi się mniej niż tom pierwszy, to ciągle to była dobra książka. A jeżeli chodzi o kontynuację um, pisane przez Krzysztofa, to jest z tym różnie. Mam nadzieję, że zamknięcie się uda, bo nawet jeżeli tom trzeci będzie na poziomie tomu drugiego, to ciągle uznam, że to jest naprawdę spoko trylogia i można ją polecać. Zresztą ponownie tutaj e, Mag dał znać, kiedy się możemy spodziewać trzeciego tomu. E, trzeci tom Wampierzego Cesarstwa ukaże się pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego, więc pewnie za granicą będzie to listopad. Tak mi się kojarzy, że premiera to jest szóstego listopada. W Polsce pewnie jakiś grudzień, coś, um, coś takiego. Następnie kontynuacja Czarnego Języka. E, trochę się pogubiłem i teraz nie wiem, jaki jest status tej serii w Polsce, bo Czarny Język wyszedł te trzy lata temu chyba. I mi się ta książka podobała. Uważam, że to jest bardzo przyjemna rozrywka. To nie jest wybitna rozrywka, to jest dobra rozrywka. Um, I już z tego, co kojarzę, za granicą ukazał się prequel, który nosi tytuł The Daughter's War. I to jest prequel o jednej z bohaterek, która się, um, która się pojawia, która jest jedną z głównych bohaterek um, Czarnego Języka, czy jak to jest w oryginale Black Tongue Thief. Czekam na kontynuację, czekam na jakieś następne ruchy Maga, jeżeli chodzi o tę serię. Nie wiem, czy ją porzucili, nie mam pojęcia. Ostatnio wydali pod koniec zeszłego roku inną książkę Christophera Buehlmana, czyli Dwa Ognie. Eee, ja ją chciałem kupić, ale się wyprzedała, więc, <laughs> więc będę czekał. Chociaż pewnie ona jest do znalezienia gdzieś, więc pewnie poszukam. Ale ta seria interesuje mnie jednak bardziej. Ja się dobrze bawiłem czytając ten pierwszy tom. Mam nadzieję, że Mack tej serii nie porzucił. No i ostatnie, co mam, to jest oczywiście Malazańska Księga Poległych. Ponownie główna seria jest zakończona, natomiast mamy też dwie podserie, które są w trakcie tworzenia. E, zaczynając sobie od prequelu, to jest coś, co się nazywa Trylogia Karkanas. W Polsce wydany został jeden tom, czyli Kuźnia Ciemności. Mamy też tom drugi, Fall of Light, który w Polsce się nie ukazał, i tom trzeci, który ma zostać jeszcze napisany. I ponownie, mam takie w ogóle wrażenie, że Steven Erikson jest bardzo transparentny, jeżeli chodzi o plany, bo on pod koniec stycznia tego roku yy, dał znać, że ma nadzieję, że zakończy pisanie tej książki w kwietniu albo maju tego roku. Więc być może nie jesteśmy już tak blisko, a tak daleko. Premiery to jest istotne, bo Mack dawał znać, że on jak najbardziej wznowi trylogię Karkanas, jasna sprawa, a tylko kiedy no, faktycznie będą mieli świadomość, będą mieli pewność, że Steven Erikson nad tym będzie pracował. Bo jednak przerwa, jeżeli chodzi o pisanie tej serii, no, była dość długa. Tom pierwszy to był dwa tysiące dwunasty, a tom drugi szesnasty, więc minęło już ponad osiem lat. No i oczywiście mamy też kontynuację, czyli coś, co się nazywało wcześniej Trylogia Świadka, teraz to jest po prostu chyba seria Świadka. Steven Erikson zmienił zdanie, miały być trzy tomy, będą cztery. W tym tomu ma pojawić się, w tym tomu, w tym roku ma się pojawić tom drugi, czyli No Life Forsaken. Mamy też tytuł tomu trzeciego, on się będzie nazywał Legacies of Betrayal. No i jeszcze będzie tom czwarty. To jest już coś, co, co Erikson skończył, więc pewnie tom trzeci dostaniemy w przyszłym roku za granicą, tak bym stawiał. No, także co? Wydaje mi się, że to jest wszystko. Jeżeli chcecie dać znać, na jakie książki, na jakie serie, na kontynuację jakich serii wy czekacie, to komentarze są wasze, a ja wam bardzo dziękuję. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.